Czy jest jeszcze ktoś, kto przyjechał tu z innego stanu? Tak, z Massachusetts. Witamy. Podejdź tutaj. I przyjechałaś tutaj do parku i co się stało? Właśnie niedawno dostałam wynik, że mam raka piersi i nawet nie pozwoliłam im dokończyć zdania, tylko od razu zaplanowałam, żeby tu przyjechać. Każdy duch choroby, raka, śmierci musi teraz odejść. Ogłaszam teraz nad nią pełną wolność w imię Jezusa. Dziękuję, Boże. Oświadczam, że cała choroba opuszcza teraz Twoje ciało. Cały rak opuszcza teraz Twoje ciało. Alleluja. Chwała Bogu. Alleluja. Alleluja. Dziękuję, Jezu. Chwała Bogu. Dziękuję, Jezu. Jesteś wolna, jesteś uzdrowiona. Kiedy przyszłam do parku, Pan uzdrowił mnie z dwóch dużych guzów wielkości pomarańczy pod pachą i w piersi. Chwała Bogu. I przyjechałaś tu z Massachusetts, bo dostałaś wynik od lekarza, że ich zdaniem to jest rak, tak? Tak. I moja przyjaciółka Janice przyjechała ze mną. Powiedziano jej, że ma raka żołądka. Kiedy wróciła, była uzdrowiona. Chwała Bogu. Chwała Bogu. Więc wróciłaś do lekarza, a on powiedział, że ich tam nie ma. Przez około godzinę robił mi USG pod pachą i ciągle się denerwował, mówiąc: nie rozumiem, nie widzę tego, nie mogę tego znaleźć. Ja im powiedziałam, zanim mnie zbadali, że byłam na przebudzeniu w parku i Jezus mnie uzdrowił i oczywiście przewracali oczami. Więc potem pielęgniarka przyszła po badaniu i powiedziała: cóż, cokolwiek zrobiłaś, zadziałało, bo ich już tam nie ma. Jezus zadziałał. On zawsze działa. Wow. Chwała Bogu. Pielęgniarka powiedziała, cóż, cokolwiek zrobiłaś, zadziałało, bo miałaś dwa duże guzy pod prawą pachą, a teraz nie ma po nich śladu. Na co ja? Mówiłam wam, co zrobiłam. Pojechałam do Kalifornii i Jezus mnie uzdrowił. Więc to jest właśnie dowód. Miejsca, które są zaznaczone i gdzie jest tusz, no tam widać, że miałam dwa guzy.
You'll see that I had two masses, and then on the bottom,
A na dole nie mogli zrobić biopsji, bo nie zostały zidentyfikowane, nie mogli ich znaleźć. Całkowicie zniknęły. Jestem wolna od raka. Pamiętam, że Bóg uwolnił cię jeszcze od innych rzeczy. Chcesz szybko je wymienić? Od dziecka zawsze się z tym zmagałam, myśląc, że to normalne, aż do niedawna, do posługi.
Miałam depresję, skłonności samobójcze, ciężki zespół stresu pourazowego, chorobę afektywną dwubiegunową, całą listę.
Severe post-traumatic stress, manic depressive, a whole list of them. And I was a drug addict for 4 years. I got put on methadone for 5 years.
Byłam też uzależniona od narkotyków przez 4 lata, przez 5 lat brałam metadon.
And so I had to see a counselor, and the counselor said, rate them.
Musiałam chodzić do terapeuty, a on mówił, żeby ocenić objawy w skali od 0 do 10.
So I always used to say 10 plus, 10 plus, right, to another revival event, a Pennsylvania one.
Zawsze mówiłam ponad 10, ponad 10. Pojechałam na kolejne wydarzenie z cyklu przebudzeń.
And now they say nothing. What do you got?
To w Pensylwanii.
10 to 0. I'd say 0, 0, 0, 0.
I teraz mu odpowiadam, nic. Ile w skali od 0 do 10?
<laughs> Jesus set me free.
Ja mówię 0, 0, 0, 0.
Praise God!
Jezus mnie uwolnił. Chwała Bogu.
Hallelujah! Hallelujah!
Alleluja.
Short testimony of when you went to the UK, I was watching online and I received some impartation too.
Krótkie świadectwo. Kiedy pojechałaś do Wielkiej Brytanii, oglądałam online i otrzymałam namaszczenie.
And so about a year ago when I came, I said to the Lord, what can I do?
Więc rok temu, gdy przyszłam, zapytałam Pana, co mogę robić?
I don't have what you have.
Nie mam tego, co ty.
Like, I'm not anointed for anything.
Nie jestem do niczego namaszczona.
Like, I don't want to just go out there and help people and nothing happens.
Nie chcę po prostu wychodzić i pomagać ludziom i żeby nic się nie działo.
And he said, use what you have, and if I can trust you, I'll give you more.
A on powiedział, używaj tego, co masz, a jeśli będę mógł ci zaufać, dam ci więcej.
So I work at an addiction center, and I started a prayer group Saturday mornings.
Pracuję w ośrodku dla uzależnionych i zaczęłam prowadzić grupę modlitewną w soboty rano, bo pracuję od 7.
I work at 7 a.m. I will go every day for a year now from 6 to 7.
Od roku przychodziłam codziennie od 6 do 7. W ciągu ostatniego miesiąca wiele się działo.
And the last month or so, things have been happening. It's up to 40 people now that come.
Obecnie przychodzi nawet 40 osób, które pragną modlitwy.
They want prayer. And when I pray for them, the Lord shows up.
A gdy się za nich modlę, Pan się objawia.
Like, the Holy Spirit actually shows up.
Duch Święty naprawdę przychodzi.
I'm in as much awe as them.
Jestem tak samo zdumiona jak oni.
They're like, this just happened to me.
Mówią, to mi się właśnie przydarzyło, a ja naprawdę?
I'm like, really? I go, that's Jesus. Has nothing to do with me.
Mówię, to Jezus, to nie ma nic wspólnego ze mną, jestem tak samo pełna podziwu.
I'm just as in awe. But the impartation truly has come, and little bit, and I know as I can do with it more and more for the people.
Także to namaszczenie naprawdę nadeszło. Wiem, że mogę go coraz bardziej używać dla ludzi.
So I'm so excited about that prayer group, like thrilled.
Jestem tak podekscytowana tą grupą modlitewną, wręcz zachwycona.
Praise God. Praise God.
Chwała Bogu. Bóg jest z ciebie taki dumny.
Wow. God is so proud of you.
Jesteś naczyniem, którego można użyć.
You're a usable vessel. Come here a little closer.
Podejdź tu bliżej.
You're a usable vessel because you want God to get all the glory.
Jesteś naczyniem, którego można użyć, bo chcesz, by Bóg otrzymał całą chwałę.
All of the glory. I see this.
Widzę to.
And you are not bashful about your testimony.
I nie wstydzisz się swojego świadectwa, a to jest sekret, o którym wielu ludzi nie wie.
And this is the secret that many people don't know, that if we're bashful, God, this is what God's trusting you with.
To jest to, co Bóg ci powierza. Musisz się tym dzielić.
You have to release it.
Im bardziej się tym dzielisz, tym bardziej Bóg widzi, że może ci zaufać i powierzyć ci więcej.
And so the more you release it, the more God sees he can trust you with more. So he sees you are faithful.
Widzi, że jesteś wierna, widzi, że jesteś godna zaufania.
He sees you are trustworthy. And I see God using you in greater power and giving you platforms for your testimony to reach more people.
Widzę, jak Bóg używa cię z większą mocą i daje ci przestrzenie, gdzie twoje świadectwo dotrze do większej liczby osób.
I speak this anointing to increase in your life in Jesus' name, for God to use you more and more powerfully, for people to be set free through you, for demons to obey you and leave at your command in Jesus' name.
Ogłaszam, że to namaszczenie rośnie w twoim życiu w imię Jezusa, by Bóg używał cię coraz potężniej, żeby ludzie byli przez ciebie uwalniani, żeby demony były ci posłuszne i odchodziły na twój rozkaz.
Receive it now in Jesus' name.
W imię Jezusa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Przyjmij to teraz. W imię Jezusa.
Hallelujah.
Alleluja.
Praise God.
Chwała Bogu. Chwała Bogu.
Praise God.
Dziękuję Jezu.
Praise God. Thank you, Jesus.